Zabawne, jaki Tomek wydaje się stąd mały. O, witajcie! Wiecie, że czasem te duże parowozy jak Gabryś patrzą na te mniejsze z góry, jakby ich praca nie była wcale ważna. Ale małe parowozy także pracują. Pamiętam, jak kiedyś... Ale zaczekajcie. Poszukam tej historii, żeby opowiedzieć ją jak trzeba. Oto ona. Edzio i Gabryś. Edzio i Gabryś byli w Domkowie. Obserwuj mnie po południu, mały Edziu, zahuczał Gabryś, gdy przejadę tędy z ekspresem. To będzie wspaniały widok. I Gabryś odjechał. Edzio także odjechał, aby przetaczać wagony. Lubił te zabawy z wagonami. Ja też to lubię. <laughs> Popychanie wagonów, odsyłanie ich na bocznicę. Bach, bach, ha, ha. O, wybaczcie, już wracam do naszej historii. <clears throat> Wkrótce Edzio usłyszał gwizdek. To Gabryś przejeżdżał obok bardzo, bardzo wolno. Lecz zamiast wagonów pasażerskich ciągnął wiele brudnych wagonów z węglem. Pociąg z węglem, pociąg z węglem, pociąg z węglem, narzekał. Co za wstyd, co za wstyd! Edzio się zaśmiał i wrócił do swoich wagonów. Ale wkrótce ktoś podszedł do maszynisty. Gabryś utknął na wzgórzu. Czy Edzio może pojechać i go popchnąć? Zobaczyli, jak wściekły Gabryś stoi w połowie wzgórza. Maszynista i palacz byli na niego źli. Nie starasz się, mówili mu. Nie dam rady, odpowiadał. Te ciężkie wagony z węglem ciągną mnie na dół. Mogę cię popchnąć, powiedział Edzio. To nic nie da, powiedział Gabryś. Pociąg zjechał na sam dół i Edzio ustawił się za wózkiem hamulcowym, gotowym, by pchać Gabrysia. Konduktor gwizdnął, więc zaczęli ciągnąć i pchać wagony. Nie dam rady, nie dam rady, nie dam rady, sapał Gabryś. Dam radę, dam radę, dam radę, mówił Edzio. I zanim się zorientował, Gabryś znalazł się na samym szczycie wzgórza. Udało się, udało się, udało się, sapał z dumą. Ale zapomniał o Edziu, który pchał go z tyłu. Nie pożegnał się, tylko szybko odjechał. Edzio nie tak szybki, nie mógł za nim nadążyć. Ale maszynista i palacz byli mili i dali mu się napić dużo zimnej wody. Jutro zmienimy ci farbę, powiedzieli, i pomalujemy cię na niebiesko z czerwonymi paskami. Będziesz najmądrzejszym parowozem w Domkowie. Pięknie. Och, a mówiąc o tym, ciekawe, czy farba Tomka już wyschła. Pójdę zobaczyć.
Muszę to sprawdzić. Do zobaczenia wkrótce. Pa, pa.